Halo miśki, Kilos pięćdziesiąt trzy z tej strony.
Mogli dać przerwę jakąś przynajmniej.
Nagrywamy oczywiście zaraz, właściwie my nagrywamy zawsze Hobbita chyba w niedzielę, żeby było na wtorek i czwartek, teraz jest część z czwartku. Ostatnim razem pokonaliśmy żywioł, żywioł w postaci dwóch kolosów, którzy, którzy byli przedtem górami w ogóle właściwie.
Kolosów.
No, same po prostu bajery, moi kochani, zapraszamy do poprzedniego odcinka.
As the stone giants thundered in the distance, the company,
dwadzieścia minut cisza. Olbrzymie, a nie kolosy.
Ja bym to nazwał tytanami.
almost a few dwarves short, gathered their
Transformers.
Dokładnie.
bearings and desperately sought a cave in which they could take shelter from the storm.
Gramy.
W takim razie szukamy teraz, moi kochani, dalej. Szukamy jakiejś jaskini, żeby się schować przed burzą. Chodź, Torinie.
Teraz będą te, teraz będzie ta walka, nie?
Tak, i teraz będzie najfajniejszy pod...
Będziemy...
O, Ober to twoja specjalność.
Moja?
Tak.
A, no to wszystko jasne. No, gdzie są ci ludzie? Tutaj jeden.
Dobra, ja ci też pomogę trochę.
Nie musisz, ja sobie poradzę.
Dobra, dobra.
Spokojnie.
No tak, tylko inna się na nim, czekaj. Dobra.
Gdzie jest dzida? Tutaj jest dzida.
Dobra, nie trzeba nawet więcej.
Serio?
No. Tylko ja nie wiem, czy ja nie powinienem wam pomóc jakoś, podciągnąć kogoś chcesz?
No to dawaj.
Pomocna dłoń może?
Spoko, nie ma problemu.
Nie, dacie rady, dobra. On tam zostaje na dole, <laughs> trudno.
Ja zawsze dam radę, nie?
Przykro nam. Chodź, Torinie.
Pierwszy będę.
Ja bym chciał być Bilbem.
Twoim pierwszym wolny, nie?
No weź, bo ja jestem hobbitem takim małym, mam owłosione stópki i nie umiem chodzić po górach.
<laughs> Małe, małe nóżki ma.
Małe nóżki, ale za to wielki, ale wielkiego naganiacza. <laughs>
Jaki normalnie.
Ta, taki tam mały żarcik. Dobra, chodź.
Co ja zrobiłem?
Idziemy, ja zrobiłem.
Ej.
Za pan brat, panie Torinie.
Ej, to nie jest śmieszne, bo ja się...
Jak to nie śmieszne?
Ja się teleportowałem na dół.
No i trudno. <laughs> Aha, gdzie ty jesteś? I kto jest teraz taki wolny, co?
No i co? I co powiesz?
Koniec, zaczynamy misję, moi kochani.
Dawaj.
Drenched and exhausted, the company stumbled across the entrance to a large empty cave.
O, Boże. <laughs> Nie przesuwaj tego. Nic nie było słychać.
It seemed luck had granted them an ideal place to wait out the storm. However, all was not as
Ja wiem, co to jest, Ober, teraz.
Ja też wiem.
it seemed.
To jest ta kopalnia. Dokładnie.
Wiesz sama, wiesz yy, kogo nawet.
Looks safe enough. Search to the back.
Wygląda na bezpieczną.
Mhm.
Caves in the mountain are seldom unoccupied.
We were to wait in the mountains until Gandalf joined us.
Plans change. Bofur, take the first watch.
Dokładnie tak.
Jak puścił oko. O, o.
What's that?
Bateria się rozładowała.
Uuu.
Zabawiaj widzów.
No już to lecę.
Bo jak zwykle życzliwy i miły. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Gobliny. Teraz będzie najlepsza misja pierwszej części. Tak mi się wydaje.
Najlepsze.
Ona będzie najlepsza, jak zobaczysz, z kim będziemy mieli do czynienia.
Jedna
<gasps> Gobliny! Ale ja mam żądło. Maria. Najlepszy moment. Ale kocham. Kocham, kocham. Porwali nas!
Serio? Co ty nie powiesz?
No bo skupiłem się na Marii na chwilę.
Ale nie, no,
Ober.
No to było wszystko wiadomo.
<gasps> Będziesz, będziesz goblinem na pewno. Albo ja będę. Tylko nie to.
Co ty gadasz? Ja...
Nie, nie, tak, to jest jednak ten, ta, ten moment, o którym myślałem.
Goblin spadł.
Jeżeli ja będę sam wiesz kim...
Ja będę...
Cicho, cicho, nie, nie mów, ja będę nim, ja będę nim.
Ja będę, ja będę nim, ja będę, ja, ja, ja nie... Ty chciałeś być Bilbem, to nie to.
Ja będę nim.
A, dobra.
Zobaczysz.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Co on zrobi teraz? On się zabije.
Tak?
Patrz, on się, on się zamienił w goblina.
Ober.
O, i on teraz będzie zamroczony i będzie z nami chodził. To jest na potrzeby...
Nie. Nie, no nie, no, no nie, no nie, no nie, ja wiedziałem, że będę jakimś goblinem zasmarkanym i zauroczonym w ogóle twoim panem. Zamień się.
A dlaczego?
No bo ty chciałeś być przecież...
Ale ja chciałem być tamtym goblinem, wiesz którym, a nie tym.
Ja, to nie był goblin, ale ja wiem, o kim ty mówisz i on się tutaj pojawi chyba.
To nie był, to nie był goblin?
Nie. To był inaczej. No powiem ci potem.
To był przecież goblin. A.
Pamiętasz. Ale nie chcę jeszcze spoilerować, bo niektórzy może, mogą jeszcze nie wiedzieć, co nas czeka, ale myślę, że to jest w tej misji.
O. Ale widzisz, nie jest, nie jest podzielony ekran.
No, tak? Ej, to super.
To wyśmienicie.
No nare... Ej, to wyśmienicie, no nareszcie, no!
Wspaniale.
Wspaniale!
Ale się przyzwyczaić, ale... O, ja tutaj chodzę.
Dobra. Ej, ty, mały, wracaj.
Ty, mniejszy.
Ej, przestań. Daj mi się nacieszyć tym, że chociaż tutaj jestem trochę większy. <laughs> No większy, zobacz.
Ty większy, tak? Jesteśmy równi.
A, równi. Ty byś chciał być równy.
To ty byś chciał być równy.
Równość to jest parytet względny, nie wierzcie w parytety.
<laughs> Dobra, ja tutaj skaczę.
Ja mogę rzucić, czekaj.
Dobra, idziemy.
Słuchaj, rozwal tam to.
Ty możesz rzucać, a nie ja.
Wejdź tam. Jak mogę rzucać? Czym mogę rzucać, Ober?
Czymkolwiek.
Ober. <laughs> Szymborską. Ja nie mam nawet ekwipunku.
Jak to nie masz? Masz.
A spróbuj, czy ty możesz. Ty masz wędkę, może spróbuj.
Ja mam wędkę.
No, może, może uda ci się, nie wiem, ale łowić ryby to raczej też nie.
Mieczyk Bilba.
Ale to są orkowie czy gobliny?
Mieczyk Bilba.
Bo ja już sam nie wiem.
Żądło.
Świeci, gdy są w pobliżu orkowie, a świeci się, więc może, nie wiem.
Gobliny.
Dobra, Ober, idź tam. Spróbuj jeszcze raz wejść i spróbuj to rozwalić w ruchu. Bo to jest na dodatkową puszkę i to się może przydać nam bardzo.
Być może.
A ja tu się...
Niewykluczone.
No i tak, wiesz, podskocz i z kopyta. Albo podejdź najpierw i potem. No, genius.
To było zaplanowane.
Ja wiem.
Po pierwsze, co ty robisz?
No czekam na ciebie.
Dobra.
Dobra, sam tego chciałeś, proszę bardzo.
Dobra. I widzisz, tego się nie da rozwalić.
Tak, oczywiście.
No musisz rzucić.
No ale nie da, tak, muszę rzucić.
No to?
Poczekaj, bo tu coś pisze. Dzięki swoim szponom gobliny mogą... A to nawet nie, to nawet nie tyle ten...
No widzisz, gobliny. Jest! Udało się.
No to widzisz, udało się. To nawet nie tyle y, hobbici mogą się tak wspinać, tylko ja jako goblin, bo mam szpony swoje fajne.
Ale gdzie ty tak chodzisz, ja nic nie widzę teraz. Przez ciebie wszystko.
Chodź, rozwal, no dobrze, poczekam na ciebie, Ober.
To jest bez sensu taka gra w ogóle, ja nie, ja nie wiem.
No dobrze, już przepraszam. Już nie, nie obrażaj się, Iwo.
Ja nie wiem w ogóle, co mi tu robi.
Ja nie wiem, czy ma sens jakikolwiek kontynuowanie tej serii.
Nie, no. Ja w ogóle, ja w ogóle tu nie mogę wejść i to nie, no nie, ja już się poddaję.
No, no nie, no trudno, dobrze. Proszę, poczekaj na swoją kolej teraz.
Ja to muszę rozwalić i I co to w ogóle jest?
Nie, ja to muszę rozwalić.
Jakieś żółte kostki.
Zobaczysz zaraz, zobacz, tu są dyby jakieś, zobacz, jakie fajne.
Ja tam skaczę na dół.
Ale ja ci... Obe... No, skaczesz na dół, pociągniesz za sobą i mnie, i ciebie, tak? A idź ty, czekaj, zbuduję ci most, no chodź.
Ale dlaczego? To jest... O, dobra, teraz możemy grać.
Masz łatkę, no. Już się tak nie obra...
I kasę zebrałem.
nie dąsaj się tak. Nie bij mnie, bo ja jestem zauroczony tym wszystkim.
Oddaj mi moje pieniądze. Nie możesz mieć pieniędzy, Jesteś goblinem, nie potrafisz rzucać.
A ja mogę... Nie, nie, nie! O ty chamie mały! Ty chamie! Goblinie jeden zasma... No nie bij mnie!
Chodź tu! Nie masz mieć pieniędzy, bo nie jesteś odpowiedzialny.
Ja... Ale rasista, jaki rasista! Nie, ja nie mogę cię bić, bo jestem twoim, bo jesteś moim panem, to już w ogóle jest przerąbane.
No właśnie. Szanuj mojego, swojego pana.
Szanuj swojego pana. Lolku, czekaj, tu się coś bierze.
Oddaj mu swoje pieniądze.
Ej, czekaj, teraz mogę rzucić w to chyba.
No to rzucaj.
Tą głową, weź no, odsuń się trochę. Nie mogę.
Się ociągnę.
Czekaj, no nie mogę.
Musisz.
Walnąłeś mnie, to uciekło, no i tyle.
Możesz. Ja cię walnąłem.
Tak, ty mnie walnąłeś, tak, ty mnie walnąłeś.
Sam się walnąłeś, wyrzuciłeś siebie jakoś niepełnosprawny.
Tak, tak. Ja bym ci powiedział, to jest niepełnosprawne na asku.
A.
<laughs>
Nawet się śmieję, że miałem takie mieć.
Co miałeś takie mieć?
Doświadczenie.
O tym, że jesteś niepełnosprawny? Ale w sensie z tym kręgosłupem, tak?
No, znaczy nie, no nie miałem, nie miałem, tak, ale...
Czy... O, już myślałem, że coś wiesz. Coś ukrywasz.
Nie miałem, nie miałem mieć, ale tak, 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 tak się śmiałem z tego, że mogę mieć on tak.
Aha. No jakbym mógł coś takiego mieć, nie ćwiczyć na W F-ie.
<laughs> Ale ja mam zwolnienie akurat.
Over.
O, widzisz, i teraz sobie tam rzucę.
No dobra. Nie rzucisz tam.
Zakład.
Ile bulisz? No właśnie.
Co?
No nie rzucisz.
Ale że się... O, chuj.
Ale czekaj, może tu coś znajdziemy jeszcze.
To w tam, tam rzucę coś.
No nie rzucisz.
W to rzucę. Patrz, jak daleko rzuciłem.
No tam rzucisz. A, dobra.
Ej, to w tamto muszę. Dobra, już wiem, już wiem, co trzeba robić.
Dobra już.
No, no to patrz.
No co trzeba robić? No dobra, patrzę. Tu trzeba razem, czekaj.
Patrz. I ucz się.
No.
Pyk. Coś ty zrobił?
Ha!
No ty zablokowałeś mój strzał.
Aha! No tak? Czekaj, chodź tu, bo tu trzeba za pan brat.
No to odsuń się.
Za pan brat trzeba.
Odsuń się, bo cię, bo cię zniszczę później.
No dobra, dobra, przepraszam panie, przepraszam.
Później ci naprawdę.
Wybacz mi. Nie.
Ja to zbuduję teraz.
A dlaczego nie ja, panie?
I teraz będzie ten, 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 ta część.
Teraz to będzie twoja ulubiona część.
No właśnie.
Wydaje mi się, że zresztą wszystkich wokół, wszystkich, którzy oglądają. Ale chodź najpierw, no dobra, niech będzie.
Budujemy.
Budujemy! No, ja budu- drewno, drewno.
Drewno.
Drewno i łańcuchy.
Deski.
Ej, i sznury.
Sznury.
Dobra, idziemy. Ja ci pomogę, panie. Ja będę obserwował i mówił.
Dobrze.
O, dziękuję za pozwolenie.
Nie ma za co.
Ojej, jakiś powóz budujemy. Rydwan po prostu.
Autko.
Diligence. Ej, panie, to.
Boże.
Panie, nic się nie stało.
Nic się nie stało, ja wiem, że nic się nie...
Tutaj.
Jak szybko.
O, panie, za pierwszym razem. Gratuluję. Gratuluję sprawności.
Chyba ogarnąłem.
Tak, panie, ogarnąłeś.
Ale nie chcę, nie chcę to słyszeć.
To proszę. To proszę.
Dobra, jest.
Panie, teraz to.
O!
Tak.
Nie stracimy już żadnej kasy.
Teraz tutaj.
Dobra.
O, panie, nic się nie stało. Proszę się nie przejmować.
Ja wiem, że nic się nie stało.
O, ja nadrobię, ja nadrobię.
Mam taką nadzieję.
Panie, yy, teraz to.
Eee, to.
Nie, yy, panie, teraz to.
Świetnie.
To. Tak. Yy, panie, teraz kołowrotek.
To.
Znaczy kołowrotek, zębate koło. To, panie.
To.
Brawo, panie, trzynaście tysięcy.
trzynaście tysięcy.
<laughs> Synergia, po prostu synergia. Dobra, ja ci... O, i to porówni leci. Dziękuję, panie, za ten hojny dar.
O, porównie. Tyle, że ja mam więcej pieniędzy.
Ale teraz chodź, trzeba się razem ze- spiąć poślady i chodź tutaj, czekaj.
O, katapulta. Jak to się robi?
<laughs> Wstawaj do wa- No nie bij, no panie!
Walka. <laughs>
Chodź tu. No i co, a ja cię nie ruszę, jak nie wyjdziesz.
No dajesz.
Nie.
No ja tu czekam, przecież siedzę i...
No to sobie siedź.
<laughs> No to ja odpoczynam, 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 odpoczynam.
A ty odpoczywasz, czekaj. Bo ja muszę zrobić...
No ale to trzeba zniszczyć tam to, nie?
No ale jak mam zniszczyć, jak to trzeba we dwójkę? Mówiłem, żebyśmy przyszli, to nie.
No to come on. Gdzie ty wchodzisz w ogóle? Chcę stąd wyjść.
To wyjdź stąd.
No nie wiem jak. Nie, nie mogę.
No jak? No, możesz.
No zakład.
Dobra, nie możesz.
I teraz możemy to zniszczyć.
Cię trzeba było popchnąć po prostu trochę.
Ej, katapulta się... O, koniec.
Nie, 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 to był e-mail.
Dobra, dawaj.
Chodź tu, trzeba... Jak to się, jak się razem, wiesz... Brało się szranki, trzeba.
A tu nie trzeba razem. No nie, to nie jest to.
A co to jest?
Nie widzisz, to jest Big Ball.
To, no tu, a tu jest goblin.
<laughs> Ale...
<laughs> Nie, to trzeba razem, ober.
A to by pisało, znaczy było byłoby napisane.
Pisało, że trzeba razem. Chodź tutaj. Jak się trzeba, jak, jak razem? No chodź tu.
O, ej, nie, nie.
Nie, nie, panie, przepraszam. Nie, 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 tylko nie to.
Prze przesadziłeś, przesa przesadziłeś.
Panie, nie.
Ja już idę dalej.
Nie, panie, może to zniszczymy. Nie. A, bo ty już...
No to chodź tu.
Dobra, to...
Ale ty jesteś.
Koniec.
No. Dobra.
Zaraz się skończy czar. Proszę bardzo. Gollum. Na niego czekaliśmy. Ja nie będę.
Ja nie będę.
Aha.
Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, zobaczymy.
Do, dobra. <laughs> Dobra.
Wow.
Jaki sprytny.
<laughs> Spryciarz, oj, spryciarz, bliżej mikrofonu.
Uuu.
My name
To jest Bartosz Smolik.
is Bilbo Baggins. I'm a hobbit from the Shire, and I want to get unlost as soon as possible.
Oh, we knows. We know safe paths for hobbitses.
So, why don't we
Hmm.
have a game of riddles?
Yes, yes. And if it loses, what then? If it loses precious, then we eat it.
Fair enough.
What has roots as nobody sees? Is taller than trees. Up, up, up it goes, and yet never grows.
Dobra.
To na pewno jest niebo. Z pewnością. Po prostu jestem przekonany. Pamiętasz te zagadki w ogóle?
A to... Nie.
No też nie bardzo.
A nie, było coś.
No, by, znaczy ja pamiętam tą sekwencję, ale nie pamiętam, co było odpowiedzią konkretnie, więc możemy się tylko domyślać.
Ale...
Bilbo, może ty jesteś psem, może tutaj będziesz kopał.
A może ty jesteś psem?
Ja mam pazury, mogę się wspinać, ale nie wiem, czy kopać.
Też możesz kopać, ja nie mam łopaty. A może mam.
A może masz, sprawdź w ekwipunku, bo ja nawet...
Niestety, mam to.
<laughs> Mam to, to jest lepsze. Ty możesz tym bić?
Zapoluję na, na gobliny.
A, to oj, spróbuj tylko. Skończyło się. A, a zobacz, co ja znalazłem.
A zobacz, co ja buduję.
Lol, barykada, nie, no nie, ober, między nami mur. A góra, dobra, nie, a ja niebo, dobra.
No i bardzo dobrze. A w ogóle on mówi coś, jakieś zagadki czy co, bo ja nie wiem.
Tak, teraz będzie następna i musimy trzy odgadnąć, żeby, wiesz, żeby się przedostać.
Teraz.
It cries.
Co? Nie pamiętam już.
Bites. Mouthless. Mutters.
No to pewnie będzie ten wiatr albo co.
A, bo jaka choroba, bo Bóg wie co, panie Ober, no nie wiadomo. Musimy znaleźć na to odpowiedź. Ja tu chodzę.
Ach ty kurde, a to mi zrzucić, ja to buduję, widzisz?
Proszę bardzo, trzymaj. Proszę bardzo. A buduj sobie pan.
Ja lubię budować.
Co myślisz, jak to, co to będzie, Ober?
O, wiatrak. No to pamiętam już.
Wiatrak jest odpowiedzią?
No.
Nie, wiatr, po prostu wiatr, Ober.
No to dobrze mówiłem, że wiatr.
Dobrze mówiłeś, że wiatr.
Kurde, jestem dobry.
Nieźle. Dobry jesteś, pamiętasz?
Nie pamiętam, tylko zgadłem.
Tylko zgadłem, no tak.
Ja po prostu jestem dobry
Tak, tak. Dobra, dobra.
Eee, kurde.
Wind. Of course it is.
Of course of it. Of course of it.
No, oczywiście.
That's right, Ober. Of course of it.
Tak to widać.
Patrz, co on teraz robi. Trzas!
Zepsuł mi wiatrak.
Szmaciarz. Ja tu zbieram...
Co ja chwyciłem do ręki teraz w tym momencie? A ja to muszę rzucić teraz.
Kto to tak intensywnie pisze mi tam komentarze?
No kto?
No ja się cieszę, ja się cieszę.
Ciekawe.
It devours birds, beasts, trees, flowers.
Ja chyba wiem.
Gnaws iron, bites steel, grinds hard
No pochwal się, Ober.
Noc.
stones to meal.
Noc?
Albo zmrok, albo coś w tym stylu mi się wydaje. Nie wiem.
Nie wiem, to ja mam bliższe skojarzenia ku śmierci albo jakiejś choroby, ale...
Być może.
Zobaczymy. No przecież w sumie noc będzie o wiele łatwiej pewnie na ten...
Ej!
Z... zilustrować niż śmierć.
No, wątpię.
No chyba że mnie zabijesz po prostu, wtedy może, może się udać.
No właśnie, wtedy ty, ty zginiesz i...
No nie, nie próbuj. I, i co?
A gobliny? Nie wątpię, że...
Idź, goblinie jeden.
A, idę tutaj.
Ja zbieram kaska, a ty idź.
Nie możesz iść tam, nie? Ty za duży jesteś.
Nie, jestem za duży.
Kurde, ty to jesteś teraz duży.
A ty jesteś maluch. Maluszek. Weź to zniszcz.
Nie pokrywa się z rzeczywistością w ogóle.
Weź to zniszcz. No, <laughs> cicho bądź. Mówiłem, że ja chcę być hobbitem, Bilbem, to nie. Co to jest? Nie, to nie będzie się. Chociaż co wygląda na szubienicę w ogóle. Śmieszne. Ja muszę tam wejść do ciebie teraz, żebyśmy razem za ten łańcuch pociągnęli.
Ja nie mówię i to nie się... Nie, dobra.
No, ja, ja, to, to, Ober!
Dobra, dobra.
Trzas! Co to będzie teraz, Ober?
Budujemy.
Chyba się niszczy.
Chodź.
Chyba się niszczy.
O nie. O nie.
Budujemy. No więc co to może być, Ober? Dobra, synergia.
Ej, ej, a tutaj, dobra.
Synergia, panie, o. Nie, dobra.
To teraz ty będziesz budować?
Nie, to teraz ty sobie buduj, bo ja...
Ale nie spróbuj, bo może teraz ty będziesz.
No to dobrze w takim razie.
To by było ciekawe. No chyba, że ja znowu będę budować, to nie wiem.
Nie wiem, czy to by było ciekawe w takim razie, ale...
Tak, to, to, sobie, to sobie poradzisz.
No, ja sobie poradzę. Ja nawet nie wiem, jakimi klawiszami odpowiadają za jaką kierunek, więc...
Tam ci będzie wszystko pisać, spokojnie.
Dobra, dobra. Siedź tu i teraz ty mi mów.
To!
Co?
<laughs> No to u góry. No to, synek, okej.
No jak mam to kliknąć?
No nie ogarniasz w ogóle, no jesteś już nacelowany na to, koleś.
No nie jestem.
A ty, ty, dobra, to weź to wyłącz lepiej, wyłącz to.
No zrób coś! Nie, od nowa. Poczekaj, no co ty robisz?
<laughs>
Wstecz! Trzy.
K.
Wyjdź.
Ty w ogóle nie ogarniasz tego, kurczę.
Jeszcze raz. Ja to zrobię, czekaj.
Nie, ty tego nie zrobisz.
Zrobię.
Mówię ci, że nie zrobisz. Weź to lepiej od razu wyłącz. No teraz ja najpierw.
No, kliknąłeś super.
No dobrze kliknąłem. Teraz to. A ty, my możemy razem sterować.
No to super, będziemy teraz kto pierwszy, ten lepszy, tak? Dobra.
Nie, bo to będzie bez sensu teraz.
Leci konkurencja. Co to jest?
Dobra, dobra, dobra. Jest. Moje.
No chyba śnisz.
Moje.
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 Moje. Moje.
Moje.
Moje to było.
Moje to było.
To było. To?
To było moje.
To było moje.
Moje.
Ja wiem, co to będzie. Teraz będzie to. To.
To. Moje.
Moje.
Moje było. Teraz to.
To.
Moje.
Moje. Ty kliknąłeś tamto.
Moje było. Nie, chyba śnisz.
No, chyba.
Moje. To było moje.
Co? To było twoje, dobra, przyznaję.
To było moje.
To.
Moje.
Moje. To, to, no, nawet...
Moje było. No ty chyba jesteś jakiś nienormalny.
No ty, <laughs> chyba.
Czas! Czas, obranie śmierć. Czas!
No to, kurde.
Czyli no to dobrze, to ja myślę, to ja byłem bliższy, a ty noc zmrok, ale się ośmieszyłeś.
The
Śmierć
Ja ogarnąłem pierwsze,
answer
zawsze się wiąże z czasem.
pierwsze, pierwsze dwie, ten, na śmierć
is time.
Ale to jest całkiem pouczające.
to noc, a, a noc, a noc to umierasz rano?
A noc... <laughs> Przygłośnij to. O, patrz, cośmy znaleźli.
Ja znalazłem.
Ty znalazłeś.
Weź, wy, wywalaj sobie.
Dawaj to. Zostaw.
Come on then. I won the game. You promised to show me the way out.
Where is it? Where is it?
Nie ma. Zgubił się.
No, zgubił się ty kleptomanie jeden.
Ja to nie kleptomania. Ja tylko wziąłem to, co mi się należy.
No, ja pokazałem na ciebie od razu. Jak to ukradł?
No zdrajca.
No i dobrze, teraz ja będę Gollumem. Jezus, jak ja bym chciał cię teraz ścigać.
Nie, nie, ale i tak przegrasz, bo ty zawsze do tyłu.
Boże, jak ja bym chciał cię... Nie, to... Aha.
Nie no, kurczę, znowu tu jest.
Teraz się przenosimy do... O! Mm.
A, ty Dusio.
Kto to może być? No, kto to? Nie, nie to! Jeszcze kto inny.
Ja wiem, o kogo tobie chodzi.
Tak?
Chociaż...
Pozdrawiamy z Aska.
Who would be so bold as to come armed into my kingdom?
No, no nie, już tak nie. Eee.
Spies? Thieves? Assassins?
Dwarves, Your Malevolence.
Dwarves?
We found them on the front porch.
Nieprawość.
Nieprawość? On się tak nazywa, ten król?
No powiedział wasza nieprawość chyba, ale ja nie jestem pewien.
I know that sword! It is the Goblin Cleaver! Slash them! Beat them! Kill them all!
Teraz się zacznie akcja. A ja już wymyśliłem, no o, ale ty jesteś nie, ja jestem bomburem, dlaczego ja zawsze...
Dobra, dawaj.
To ja chcę być Kilim.
Ty masz kiełbaskę, ty walczysz z kiełbasą.
A ty chyba cię coś gnie, ja mam łuk.
Włóż.
Wurszt mam. Dobra, musimy ich zabić. Weź, bo ja ich pokonałem.
Dawaj tutaj szybko.
Patrz co ja robię, patrz co ja robię. Trzymaj.
Ja czemu? Ty, oni mnie biją.
No biją cię, bo jesteś słaby.
Ja, ja chcę jego uderzyć. Ja nie mogę.
Ja jestem tutaj łucznikiem tej drużyny. Ej, super będzie grać w tego, w Władcę Pierścieni.
Co?
I wtedy ja będę Legolasem albo a ty Gimlim.
Ale tego to aż tak rzadko, to mi się odpisało.
No! To, a, idź.
Chyba, że za jakiś ro rok czasu.
Cztery lata. No.
Myślę, że okej.
Porywa gościa tylko.
Porywa gościa, <laughs> dokładnie. Dobra, jest okej, ale ja nie, kij mi się średnio gra. O czym on mówi?
Co my mamy robić w ogóle?
Zabijać trzy.
Świetnie.
Tam jest Gandalf, zobacz!
Ej, on nam nie pomaga.
Jak to nie? Bo ja jestem Gandalf, ale ja jestem Gandalfem, dlatego nie pomagam.
No on stoi...
Zobacz.
Dobra.
Teraz wam będę pomagał, chłopaki.
Daj.
Uciekajcie! Chłopaki!
Ja ty nawet nawet nie wiesz, co ty robisz.
No nie wiem. A ty wiesz?
Ja wiem, ja stoję. A ty celuj w coś.
Chłopaki! Jak mam celować? Czekaj. Dobra, już wiem.
Namierz to i zaraz mu spadnie na głowę.
Chłopaki!
Weź w ogóle zniszcz tego, tego dużego...
No jak go mam zniszczyć? Cichaj.
No trawy, o tam masz strzelić.
Cichaj, pier... Tam jest, dobra.
Ale już masz nacelowane, człowieku.
Chłopaki! Nie bardzo.
No źle stoisz, musisz tutaj zeskoczyć po prostu.
A co my mamy zrobić? No jak nie mogę się ruszać, mogę tylko celować.
No to masz pech.
Chłopaki! Tu jest, dobra, mam.
Co ty mi strzeliłeś?
No w brzuchol.
No ja bym nie powiedział.
Dobra. No w dupę. Nie wiem, gdzie mogę jeszcze strzelać, Ober. Mamy małą... O, to może trzeba się...
Co ty tworzysz? Ten żelazą teraz.
Teraz się trzeba...
U góry.
Nie no, w niego się trzeba zamienić, tak? Zamień się ty...
Żelazo.
Po prostu K. Weź się zamień z powrotem.
K. A K.
Przytrzymać trzeba super atak, no.
Nie jest po prostu.
Dobra, ale daj mi być Gandalfem. No daj.
Przecież ja muszę być wyższy.
Nie, bo ty robisz... To bądź Thorinem.
Ale to nie jest malutki.
Ale jest silny.
Ale malutki.
Czyli jestem silniejszy od ciebie?
Ale niższy.
O, dobra, przyznał się, przyznał się.
A nie powiedziałem, powiedziałem, że silniejszy.
I kto tu jest nalepa?
<laughs>
He wields the foe hammer bright as daylight.
A poza tym Gandalf jest silniejszy tylko
Ja chcę być Gandalfem, proszę cię, daj mi, daj mi... A! Jestem Gandalfem!
Kurde.
Ale jest jaki pisk, Boże. Walczymy, Ober, walczymy.
Walczymy.
Ale czemu ty walczysz ze mną?
Ja walczę z tobą, tobie się, tobie się wydaje, że ja walczę z tobą.
Tak, bo mnie zabiłeś.
Ja chcę być tym. Nie, ja nie chcę być tym. Ja chcę być...
Ober, co my mamy zrobić?
Co to jest? Tym chcę być.
To jest Thorin. Ty bądź Thorinem, ja będę Gandalfem i Bilbem, a ty bądź Thorinem i... nie wiem, kim jeszcze.
Dobra.
Tu jest, czekaj.
Dobra.
Szybko, szybko, szybko strzel w to! No Ober, ty debilu!
Strzelaj.
Jezus Maria! No i zobacz, co zrobiłeś. Łucznika potrzeba.
Kim? Gdzie jest łucznik? Tu.
Zamieniaj się w łucznika za karę.
Strzelamy. Szybko, szybko. Dobra, jest. Dobra. Ej! Co on zrobił?
Geniusz. Geniusz zła, geniusz zła.
Ale udało mi się. No to dawaj jeszcze raz, na szybko, ja go mam tutaj. No. No szybko, człowiek.
No co ja mam <laughs> robić, no?
No masz tą skrzynkę wziąć.
Jak mam ją wziąć? Ober, jeszcze raz mnie zabijesz.
Nie wiem. Ale to nie byłem ja.
A kto?
Gobliny przecież.
Ketoprom.
Co?
Ketoprom. Ober, czekaj, musimy się zsynchronizować.
Co on robi w ogóle?
Nic nie robi, czekaj, teraz ja strzelam, a ty się zamień w łucznika.
O patrz, teraz ja strzelam. To nie potrafię.
Kto pierwszy, ten lepszy. A dobra, tu trzeba łucznika.
Pyk.
Super się udało, no.
Świetnie. Nawet... Ej.
Teraz czekaj. Wskakuj do niego.
Aha.
Skakuj, ja go będę bił. Wow, coś mu uciął.
Yy. No i nie zdążyliśmy.
Zaraz, zaraz, zdążymy.
Nie ma szans.
Coś mu uciął. Siedźcie, bijcie, zabijcie! Nie denerwuj się,
Nie no, nie umiesz.
Nie, no widzisz, że go cały czas zabijają.
No i dobrze.
Wal się łeb.
Ja jesteś Gandalfem, a i tak ja mam więcej K P.
No bo ty mnie zabijasz!
Ja cię zabijam, chyba nie.
Tak! To ja jestem Thorinem teraz, a ty jesteś Gilim.
No se, se
No i se będę. A teraz musisz się zamienić w Doriego. No i co zrobisz?
Nie.
Tak, no, no tak musisz, tak.
Serio? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dobra, już się zamienię, bo ty jesteś taka poczwara taka czasami.
Szybko! No to ja idę do Thorina. Ale mam brodę.
Wow, co to się stało?
Nie wiem, trzeba go teraz zniszczyć.
Chyba się wkurzył.
Nie udało się.
Wow!
Mają przeskoczyłem.
Teraz trzeba znowu, czekaj, nie, bo to chyba nie wyszło, za późno to chyba zrobiliśmy. Weź mnie, osłaniaj, dobra?
Kim ty jesteś w ogóle?
No tym z łańcuchem. Patrz, widzisz to. Won, won mnie, won mnie stąd.
No, ty się powiesz, ja muszę tutaj zabijać. No i zabijać.
Ale Ober, nie mnie!
No to bo ty we mnie
No, o, nie, ale ja nie, nie, nie.
Szybko.
Ober, czekaj, teraz mnie daj wolną chwilę.
Ale tego nie zepsuj czasami, bo ja wiem, że ty potrafisz to wszystko zrobić.
Dobra. Dobra, cichaj, Bobsona. Dobra, i teraz kto go zabije?
Ja. Dawaj to szybko.
Nie.
Ha. Pięknie.
Teraz my razem. Patrz.
Jak ja wyszłem?
Wow! Nie, bo ty wskoczyłeś na mnie i dopiero wtedy musiałeś.
To ja tam nawet nie uczestniczyłem.
Partycypowałeś w tym.
Nawet nie, ja stałem z boku.
No ty stałeś z boku. Teraz co to jest? Teraz Gandalfem trzeba.
Serduszko.
Tak. Dobra, teraz ja będę Gandalfem, uważaj. Tylko osłaniaj mnie, proszę cię.
Czemu ja mam młot? Nie, to jest miecz, dobra.
Osłaniaj mnie, chłopie. Ale nie podchodź tu. Dobra, teraz uciekaj.
Dobra, daj. Paja.
To nie jest pająk, to jest moc Gandalfa.
Ej. Tak jest.
Badum! I teraz walimy w niego, czekaj.
Ej, czemu ja nie mogę... Dobra.
Musisz teraz, dobra, idź. To trzeba po prostu brać się w dwójki i krasnoludami go pokonać.
Teraz wsadziłem.
Dobra, udało się, super, piątka. A, za mną.
Play.
Prędko, teamplay, super gameplay, współpraca w pigułce. Run, fools!
Uciekajmy.
Pamiętasz to?
Run.
Fuck a in a pussy! To jest świetne. Trzeba spać, jak ja ich koszę.
Ja ty kurde.
Wow, co jeszcze?
Jeszcze.
Ale tu będzie zapis, dobra, okej. Tu musimy, moi kochani, skończyć.
No, ale czas.
Bo już dwadzieścia minut. Czekaj, ale weź mnie osłaniaj, co? Dobra, jak mnie nie osłonisz, to nie zakończymy.
Nie ma problemu.
Dobrze, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tu był e, żelazny duet Ober sto trzydzieści sześć i Kilos pięćdziesiąt trzy.
Ja też.
Co złego to nie my, przeczytajcie opis, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, trzymajcie się, cześć i bajo.
Cześć.
No musisz się nauczyć mówić bajo.
A, BIOS.
Bajos, bajos.
A, idź. BIOS.
Amigos, bajos, compañeros.
To jest BIOS.
Bajo.